Oto jest liczba bestii, oto są dyndające fallusy, oto jest najlepsze larpowanie w historii kina. dwadzieścia osiem lat później Świątynia Kości to sequel znakomity. Ale pytanie, czy lepszy od swojego poprzednika? Oczywiście na to pytanie odpowiem w dalszej części tej recenzji, ale już teraz muszę powiedzieć, że uważam to za wielką niesprawiedliwość względem lat poprzednich, że rok dwa tysiące dwudziesty szósty, po którym sobie kinowo naprawdę dużo obiecuję, rozpoczyna się od kolejnej części dwudziestu ośmiu lat później. To jest pójście na łatwiznę. Tym razem jednak nie Danny Boyle stanął za kamerą, a Nia DaCosta, reżyserka z nieudanym epizodem przy M C U, choć w innych swoich produkcjach udowodniła, że jest naprawdę ciekawą twórczynią i dobrze odnajduje się w gatunku, jakim jest horror, co myślę, że udowodniła właśnie Świątynią Kości. Wnosi ciekawe spojrzenie do tego świata, przede wszystkim proponując znacznie więcej scen gore, a te są naprawdę dosadne i jest jedna scena, która zmusiła mnie, by odwrócić wzrok, ale też mamy tutaj humor. I to tak kapitalnie ograny, że jestem naprawdę pełen podziwu, jak zostało to poprowadzone w taki sposób, aby nie burzyć ogólnego klimatu serii. Jednocześnie film ten potrafi poruszyć przede wszystkim w wątku doktora Kelsona, granego przez fenomenalnego Ralpha Fiennesa.
Men will no longer communicate.
Choć macie rację, duża też w tym zasługa Alexa Garlanda piszącego ponownie scenariusz, który i tym razem mógł zmieścić do niego całe mnóstwo jego namiętności czy ulubionych motywów. Akcja filmu rozpoczyna się w zasadzie od miejsca, gdzie skończył się poprzedni film. Poczciwy chłopak imieniem Spike opuścił swój dom i trafił na ekipę szalonych dzieciaków z blond perukami dowodzonych przez psychopatycznego Sir Lorda Jimmy'ego Crystala. <clears throat> Nie tego Jimmy'ego Crystala. Tego.
Are you Old Nick?
Old Nick? You mean Satan?
Yes.
Jest to gość, którego ostatnim wspomnieniem normalnego życia było oglądanie telewizji. Padło akurat na Teletubisie, ale patrząc na jego stylówkę, zachwycał się pewnie także Jimmym Savilem, telewizyjną osobowością, która później okazała się być przestępcą seksualnym. To jednak wyszło dużo, dużo później i biedny Jimmy nie mógł tego wiedzieć. I przyznam, że początek filmu był dla mnie dość trudny. To znaczy musiałem złapać z tym filmem flow. To nie nastąpiło od razu. Tutaj sceny otwierające ten film były naprawdę ważne dla wydarzeń, które dzieją się później, ale jeszcze na początku mi to nie kliknęło. Na szczęście nie trwało to długo. Sposób opowiadania historii jest tutaj naprawdę płynny, jest świetny montaż i naprawdę z dużą precyzją przechodzimy pomiędzy różnymi lokacjami. W pewnym momencie, może zabrzmi to dziwnie, ale czułem się fenomenalnie w kinowym fotelu i miałem taką potrzebę w sobie, w środku, żeby ten film nigdy się nie kończył. Czułem się, jakbym oglądał kolejny odcinek ulubionego serialu i to pomimo tego, że Jimmy i jego banda siedmiu palców robią naprawdę dużo obrzydliwości na ekranie. Na przecięcie jest jednak na szczęście główna postać tego filmu doktor Kelson, a raczej może powinienem powiedzieć duet, bo Samson, dziki alfa z nagim ciałem, jest nie mniej istotną postacią. DaCosta prowadzi te relacje trochę jak z jakiejś kumpelskiej komedii. Dwóch chłopów, samotnych, jarających sobie skręta na balkonie i podziwiający gwiazdę. Do tego wspólne sceny tańca, sielankowe syntezatory z utworu Rio zespołu Duran Duran, czy później też nieco bardziej refleksyjna opcja Ordinary World, budując nam tutaj obraz człowieka powoli tracącego kontakt z dawnym życiem, pamiętającego korzystanie z telefonu lub komputera, zanim przyszło mu budować świątynię z kości, ale łaknącego ładu, a raczej fundamentów do tego, by względnie żyć w unormowanej sytuacji. Ubóstwiam ten wątek. Jednak są też ludzie źli, niebezpieczni, gorsi od tych osób zainfekowanych. Tutaj nie mogę powiedzieć w obawie o spoiler pewnej rzeczy, ale jest dobitnie pokazane poprzez pewien dość prosty, ale skuteczny zabieg, kto tutaj tak naprawdę jest oprawcą, a kto ofiarą. Oto ten Jimmy, projektując sobie niestworzone rzeczy, tworzy kreację, bajkę, którą sprzedaje swoim Jimmym, wizję kultu zarówno wyimaginowanego szatana, jak i jego osoby jako jego syna, a próby podtrzymywania tego kłamstwa są niezwykle atrakcyjne i choć spotkałem się z opiniami, że ta jego ekipa jest jednak lekko rozczarowująca, to nie dla mnie. Choć mam tu jeden dość poważny zarzut. Większość tego składu to ozdobniki i jasne, można powiedzieć, że tym właśnie były dla Jimmy'ego Crystala, ale z punktu widzenia ekranu dałoby się tu nasycić ten wątek jeszcze bardziej.
Yes. But obviously we're going to kill you first.
Jednocześnie jest on mocno brutalny i nie uważam, że przydałoby się tutaj więcej subtelności. W ten graniczny sposób pokazuje się nam, jak kilka wyrwanych z przeszłości wspomnień, często zdeformowanych przez czas, można przefiltrować w nowe sposoby funkcjonowania i życia w świecie. Owszem, czasami ekipa Blond Jimmych pełni rolę typowego antagonisty, ale te motywy łączą się z tym światem bez cywilizacji i ładu, co pięknie stoi w kontraście do wątku Kelsona. Świątynia Kości to film obrzydliwy, ale też jednocześnie, jak wspomniałem, przyciągający do ekranu i duża w tym zasługa aktorów, szczególnie Ralpha Fiennesa, który już w poprzedniej części udowodnił, że jest hipnotyczny, ale jednocześnie jest to i subtelna rola, i też bardzo fizycznie wymagająca, taka mocno cielesna. A po drugiej stronie jest Jack O'Connell, który może się tutaj absolutnie wyszaleć jako Jimmy Crystal. Ich wspólne sceny elektryzują ekran i to jest ciekawe, bo są one często mocno statyczne, po prostu siedzą i rozmawiają, ale w tych scenach jest tyle napięcia, że naprawdę trudno jest odgadnąć, co za chwilę się wydarzy. Ale też umówmy się, nawet Jimmy polubił Kelsona, więc jeżeli wy go nie lubicie, to naprawdę nie wiem, co z wami jest nie tak. Słucham? Co? A, tak, co z tym dzieciakiem? Co ze Spike'iem? Pewnie zapytacie. I rzeczywiście postać ta tym razem ma nieco mniej do roboty, nie jest tak istotna jak w jedynce, mniej jej wątek jest na pierwszym planie. Tutaj widać, że reżyserka miała nieco inne zainteresowania w tym filmie niż postać Spike'a i rzeczywiście pełni on raczej rolę takiego pretekstu, tego, żeby ten scenariusz, ta fabuła szła do przodu i właśnie Spike był takim katalizatorem różnego rodzaju wydarzeń. Ale wydaje mi się, że to była dobra decyzja. Kontynuacja opowiada już trochę inne rzeczy, a sam Spike zapewne mocniej powróci ze swoim wątkiem w części trzeciej. Siłą rzeczy Spike stanowi tutaj bycie naszymi oczami na obserwowanie konfrontacji siły chaosu, jaką jest Jimmy Crystal, i ostoi człowieczeństwa, jaką jest Kelson. Film ten skupiony jest mocno właśnie na motywie pamięci. Rozwija ideę memento mori, pamięci o zmarłych, przemijaniu, ale też znaczeń kulturowych, które są w naszych głowach przez ileś lat, jak te płyty winylowe, muzyka, czy też wspomnienia.
Okay, let's turn this up to eleven.
Nia DaCosta robi z tego bardzo dobry użytek, pokazując nam i poprzez brutalność, i poprzez ten świat, jak mogą być wypaczone takie pojęcia jak religia, autorytety czy dzieciństwo. Teletubisie wykorzystane przed masakrą niewinnej rodziny? Czemu nie? To działa i pokazuje, jak świat bez norm społecznych zjada swój własny ogon, wypaczając liczne sensy, najczęściej kierując nas w stronę przemocy. Zrewidowano też moje poczucie, że końcówka poprzedniej odsłony dawała nutkę nadziei, ale dość szybko okazało się, że te Teletubisie Power Rangers no to nie byli wybawcy, to nie byli superbohaterowie, to były czyste skurwysyny. A przynajmniej Jimmy Crystal, który wyprał tym dzieciakom mózgi, więc tak do końca też tych dzieciaków nie można za to winić, że w obliczu tej popieprzonej, ekstremalnej sytuacji związanej z apokalipsą No, uwierzyły niewłaściwemu człowiekowi. Jednak już tym razem nie mam wątpliwości, że Świątynia Kości pokazuje nam w swoim zakończeniu, że ta nadzieja jest nawet w tym obłąkanym świecie, gdzie wcześniej było bardzo dużo cierpienia, dużo wyprutych flaków, no to tutaj też jest miejsce na to, żeby w tej rzeczywistości pojawił się jakiś promyk nadziei, promyk słońca, że jeszcze zobaczymy ten księżyc takim, jakim jest i będzie pięknie. I niektórzy powiedzą, że to zakończenie jest fanserwisowe, ale w moim odczuciu to było fajne, to było przyjemne, ale no niestety, jeżeli tutaj mamy bezspoilerową recenzję, to wolę nie mówić, co tam się pojawia. Z minusów czuć, że to trochę przedsionek, że to momentami wyciszenie przed finałem trylogii, co oznacza, że prócz jednej naprawdę mocarnej sceny z Iron Maiden, mniej tutaj pamiętnych momentów. Nie ma takiego popuszczenia hamulców, choć znowu przywołam sceny z humorem, które są naprawdę znakomite. Od strony wizualnej jest naprawdę dobrze, trochę jak niezależne brytyjskie kino artystyczne i tutaj można powiedzieć, że jest mniej fajerwerków, mniej eksperymentów, ale to ciągle jest ładne dla oka. Może trochę zaszalałem z tym filmem roku, jeszcze nie wiem, gdzie to się ukaże, czy na miniaturce, czy w tytule, no bo trzeba mieć nadzieję, że jeszcze przed nami całe mnóstwo kapitalnych rzeczy, ale co do jednego mogę być chyba pewien. To będzie film horrorowy tego roku. To będzie najlepszy horror w tych nadchodzących dwunastu miesiącach i to już w styczniu się zadziało. Także to już jest jakaś rekomendacja, tak mi się wydaje. Czy zatem Świątynia Kości jest lepsza od swojego poprzednika? Przyznam szczerze, że nie wiem. Jest inna, nie jakoś bardzo, bo pewne motywy się tutaj powielają i są rozwijane, ale mam wrażenie, że jest skromniejsza. Ale nie w sensie scen gore, pościgów zainfekowanych czy ogólnego napięcia. Myślę, że raczej tutaj pod kątem filozoficznym czy treściowym jest bardziej skupiona na wybranych elementach, nie zawsze tak interesujących dla mnie jak poprzednio, gdzie był choćby motyw dojrzewania, czy można było snuć ogólne refleksje na temat naszego świata. W Świątyni Kości humanizm ujawnia się w sposobie ukazania przytworzenia traumy, w jej sklejeniu z ostatnim wspomnieniem, jakim jest oglądanie teletubisiów, oraz w połączeniu ojcowizny z naukami Kościoła podanymi na opak w wyniku pokręconej rzeczywistości apokalipsy zombie.
Master. Good.
Piękne to było i moim marzeniem byłoby, żeby ta trzecia część pojawiła się już w listopadzie, żebym nie musiał długo czekać na kolejny sezon. No ale niestety prawdopodobnie się to nie wydarzy, na pewno się to nie wydarzy. Oby ta kolejna część, która właśnie teraz tutaj jest w kinach, którą omówiłem, zarobiła super fajne pieniądze i żeby ta część trzecia doszła do skutku. Oby tak było, dajcie znać w komentarzach, co wy myślicie o tym filmie, jak wam się podobał, czy się wybieracie, czy już byliście. Czekam na wasze opinie i komentarze. A jeżeli nie wiecie, co to za seria i chcielibyście się dowiedzieć w ekspresowym tempie, taki bryczek, no to zapraszam was na mój poprzedni materiał. Tam myślę, że całkiem obszernie wyjaśniłem, o co chodzi, po co to zamieszanie. Tymczasem dziękuję za uwagę i do zobaczenia kolejnym razem. Cześć!